Czy po piątym etapie Tour de France wiemy już wszystko? Nie. Nie, nie wiemy wszystkiego. Nie wiemy wszystkiego, ale z pewnością pewne rzeczy ten etap nam pokazał. No, z pewnością pokazał nam to, że pokonać Tadeja Pogacara będzie bardzo, bardzo trudno. Forma Słoweńca jest nieprawdopodobna. Tego, że, że dobrze pojedzie na czas, mogliśmy się spodziewać, ale tego, że tak dobrze pojedzie na czas, że to nie on będzie minimalizował straty do tych teoretycznie lepszych od siebie czasowców, szczególnie na takim płaskim terenie, tego, że, że pokona na, najlepszych czasowców w peletonie, że, że, że pokona tak wyraźnie wicemistrza świata w jeździe indywidualnej na, na czas Wouta van Aerta. No tego chyba nikt się nie spodziewał. Ale tak naprawdę to jest efekt pewnej pracy. Dzisiaj przysłał mi takie zdjęcie Łukasz Swatowski, które pokazuje Tadeja Pogacara trenującego już kilka miesięcy temu na Teneryfie na wysokości dwa i pół tysiąca metrów jazdę indywidualną na czas. On tam trenował, on cały czas o tym myślał, on cały czas miał to w głowie, pomimo tego, że rok temu ta jazda indywidualna na czas dała mu zwycięstwo w Tour de France, to, to to był jednak zupełnie inny etap. To był etap pod górę. A tutaj w tym roku mamy dwie czasówki płaskie. No i pierwszą z tych czasówek Tadej Pogacar wygrywa i to wygrywa wyraźnie, dokładając tym, którzy mieli nadrabiać nad nim na etapach jazdy indywidualnej na, na czas. No, Primoz Roglic dostaje od niego czterdzieści cztery sekundy, Geraint Thomas dostaje od niego minutę osiemnaście. To jest bardzo dużo. Ale pamiętajmy, z drugiej strony, Geraint Thomas jedzie z wybitym barkiem. Ten bark jest nastawiony, ale, ale to na pewno boli i to na pewno ma wpływ na jego jazdę w tej części wyścigu. Primoz Roglic, no kto widział zdjęcie, to właśnie zdjęcie, e, które Primoz Roglic wrzucił w media społecznościowe po czwartym etapie tegorocznego wyścigu, no ten też zdaje sobie sprawę z tego, że to nie było sto procent Primoża Rogliča, że on też musi się z tego wszystkiego wykaraskać. To zajmie trochę czasu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na tych pierwszych górskich etapach, bo one już niedługo i tam, no, Tadej Pogacar w pewnym sensie będzie mógł po raz kolejny z tego skorzystać, że na razie ma taką przewagę nad rywalami. Ale ten wyścig absolutnie się jeszcze nie skończył. W tym wyścigu wydarzyć się może wszystko. Wrócę tutaj do tego, co, ee, o, o, co, co powiedział Jacopo Guarnieri, że to jest jedyny w roku wyścig, na którym się nie hamuje, no więc tutaj nikt nie będzie hamował. E, tutaj będzie ta walka trwała do końca. I myślę, że wszyscy ci kolarze, którzy dziś potracili do Tadeja Pogacara, no muszą teraz jechać inaczej i to może sprawić, że ten wyścig będzie tylko ciekawszy. No bo nikt nie spasuje. Tacy kolarze jak, jak Roglic, jak Thomas, jak Carapaz, który został dzisiaj minutę czterdzieści cztery, oni nie spasują.
Oni będą walczyć. Zmienia się troszkę to, co się dzieje w drużynach, że tracą kolarze swoich po- pomocników. No nie ma Roberta Gesinka, Jumbo-Visma, ale też e, jeśli Jumbo-Visma czy Ineos Grenadiers pojadą ten wyścig klasycznie, czyli tak, że robimy pociąg, rozprowadzamy, ciągnie jeden, drugi, trzeci, czwarty, to będzie tylko woda na młyn dla Tadeja Pogacara. Oni muszą to rozegrać inaczej. Oni muszą to rozegrać tak, żeby to Pogacar zostawał bez pomocników. Wtedy, kiedy oni będą mieli jeszcze dwóch czy trzech kolarzy o, o, obok siebie, czy chociażby jednego. Oni muszą znaleźć inną taktykę. Oni muszą atakować Tadeja Pogacara na zmianę, no bo wszystkich ataków nawet tak genialnie przygotowany Słoweniec nie odeprze. W którymś momencie musi pęknąć, jeśli oczywiście rywale go do tego zmuszą. A czy go do tego zmuszą? Przekonamy się, ale na pewno będą próbować, bo ja nie wierzę, żeby ktokolwiek po pięciu etapach ten wyścig odpuścił, stwierdził, dobra, Pogacara nie pokonam. Nie, nie, tutaj walka będzie trwała i myślę, że cały czas ci kolarze, o których mu mówiliśmy, zapowiadając ten wyścig z Sylwestrem Szmydem, czyli Primoz Roglic, Geraint Thomas, Richard Carapaz, że to są ci kolarze, którzy będą szukali sposobu na Tadeja Pogacara do końca tego wyścigu. Pamiętajmy, jest jeszcze jedna płaska czasówka i tam już niekoniecznie wyniki będą te same. To będzie po trzech tygodniach ścigania. Oni, Roglic i Thomas, mam nadzieję, że dojdą już do siebie, mam nadzieję, że już nie, nie będzie tych wypadków, chociaż oczywiście będziemy mieli kraksy. No niestety tego się nie da uniknąć w kolarstwie i to się nie, nie oszukujmy. Jeszcze nam ktoś z tego wyścigu może wypaść, czy przez właśnie kraksę, czy przez chorobę. Różne rzeczy mogą się wydarzyć, ale ten wyścig będzie ciekawy. Ten wyścig pomimo tej trasy, która no, mogła wzbudzać pewne kontrowersje, mówiliśmy o tym z Sylwkiem, że to nie jest najciekawsza trasa z tych wielkich turów, ale to jest jednak Tour de France. To jest najważniejszy wyścig, gdzie ta presja jest niesamowita, gdzie codziennie pod tą presją się startuje, gdzie kolarze tak poobijani, jak widzieliście na zdjęciu Rogliča, dalej walczą. Oni nie zrezygnują z tej walki do końca. Jeśli przeanalizujemy sobie te straty kolarzy do Tadeja Pogacara na, na dzisiejszym etapie, no tak jak mówiłem, czterdzieści cztery sekundy dostał Roglic. Wout van Aert, wicemistrz świata w jeździe indywidualnej na czas, dostał pół minuty. No to też jest naprawdę knockout, jeżeli chodzi o wicemistrza świata w tej specjalności tak wszechstronnego kolarza. Thomas minuta osiemnaście, Carapaz minuta czterdzieści cztery, jeśli chodzi o innych kolarzy, Wilco Kelderman minuta czterdzieści dziewięć, Gaudu dwa czternaście, Bilbao dwa zero osiem, ponad trzy minuty Chavez, minuta pięćdziesiąt dwa Fuglsang, minuta Łucenko, Latour minuta czternaście, Quintana dwa trzydzieści sześć. No niestety Quintana dobrym czasowcem już nie będzie. Myślę, że chociażby ile trenował, chociażby ile czasu na to poświęcał, no to widać, że to będzie jego pięta achillesowa. Mas minuta czterdzieści dziewięć, Miguel Angel Lopez już, no już wielkie straty, ale też wiemy, co się, co, co, co się wydarzyło w tym wyścigu teoretycznie liderowi Movistaru. No i teraz ta strata Lopeza w sumie to już jest pięć dwadzieścia w klasyfikacji generalnej, to jest bardzo dużo. To jest strata do lidera, no ale do lidera Tadej Pogacar traci tylko osiem sekund, więc to jest właściwie to samo. Eee, Alaphilippe minuta jedenaście straty. Świetna, znakomita jazda Mathieu van der Poela. Mathieu van der Poel do ostatniej chwili pracował nad pozycją. E, przywożono mu e, e, dzień przed etapem specjalne koła, no wszystko. Mówił Mathieu van der Poel, dziękował wszystkim członkom swojej drużyny za to, że ta ich praca pozwoliła mu obronić żółtą koszulkę. No, Mathieu van der Poel, który minimalnie przegrywa z Woutem van Aertem w jeździe indywidualnej na czas. To jest fantastyczna naprawdę czasówka Mathieu van der Poela i, i on mówił, że ta koszulka go niosła, ale że też ta praca do samego końca nad sprzętem i nad pozycją do późnej, późnej nocy. On wymieniał mechaników, masażystów, wszystkich, którzy mu pomagali tę pozycję ułożyć, bo on powiedział, ja wiedziałem, że waty są, tylko gdzieś właśnie tracę przez pozycję, tracę przez sprzęt. No i to wszystko miał, plus żółta koszulka, plus kibice, którzy, jak mówił, bardzo mocno go dopingowali na całej trasie. Mówi, to dodało mi skrzydeł, to pozwoliło mi obronić żółtą koszulkę. No więc ciągle w tym żółtym trykocie Mathieu van der Poel. Kilku kolarzy, którzy wyraźnie nam wypadli, no jednym z nich jest też Michael Woods, no ale także miał pecha Michael Woods, no ale teraz jego strata to już jest prawie piętnaście minut w klasyfikacji generalnej. Jeśli spojrzymy na tę klasyfikację, no to teraz rzeczywiście pewnie szósty etap nic nie zmieni. Tfu, tfu, tfu. Nic nie zmieni, bo to jest płaski etap, ale widzieliśmy, co się działo na chociażby czwartym etapie, więc te płaskie etapy też są w stanie coś zmienić. No ale Tadej Pogacar w tej chwili ze stratą ośmiu sekund, no jutro pewnie nie, ale na tych kolejnych etapach myślę, że jednak będzie w stanie to e, odrobić. E, dalej no, ci kolarze już mają, mają większe straty. No, Roglic w tej chwili w klasyfikacji generalnej traci minutę czterdzieści osiem, czyli do e, Pogacara minutę czterdzieści. Czy to jest dużo? To jest bardzo dużo. To jest bardzo dużo. Do Słoweńca w takiej formie jego rodak traci naprawdę bardzo dużo, ale to nie jest oczywiście strata nie do odrobienia w górach, tylko trzeba będzie szukać każdej okazji. No to, jak mówię, może sprawić, że ten wyścig będzie jeszcze ciekawszy. Są te bonusy, Te sekundy, których będą kolarze szukać. Na razie szukał ich Mathieu van der Poel po to, żeby zdobyć żółtą koszulkę. Teraz będą ich szukać inni kolarze po to, żeby zbliżyć się do Tadeja Pogacara. Ale Tadej Pogacar, jak pokazał na wcześniejszych etapach, przyjeżdżając chociażby tuż obok Rogliča, on też nie odpuści tych sekund. On też będzie o nie walczył, bo on też dobrze wie, że od początku do końca ten wyścig trzeba jechać czujnie. Tak więc naprawdę no to wszystko pokazuje nam, że ten wyścig dopiero się rozpoczyna. On się jeszcze nie skończył. On się rozpoczyna i ta walka najciekawsza dopiero przed nami. A z takich wiadomości jeszcze spoza Tour de France, chociaż rzeczywiście w pewnym sensie się łączących, znamy reprezentację Włoch na Igrzyska Olimpijskie w Tokio. Nie znamy ciągle składu polskiej reprezentacji, chociaż mieliśmy go poznać w piątek. No to już parę dni od piątku minęło, ciągle ten oficjalny skład nie jest ogłoszony, natomiast znamy skład włoskiej reprezentacji: Nibali, Caruso, Ciccone, Bettiol, Moscon. I co ciekawe, termin wylotu do Tokio jest wcześniejszy niż termin zakończenia Tour de France. Nibali jedzie w Tour de France, no i zobaczymy, czy, czy, czy rekin z Messyny wycofa się z Touru, żeby polecieć wcześniej do Tokio, czy też dołączy do swoich kolegów nieco później. No i taka druga jeszcze rzecz, nie wiem, czy się z tym już spotkaliście, ale to też jest bardzo ciekawe. Lachlan Morton. Lachlan Morton, kolarz ekipy Education First, kolarz ekipy, która no oczywiście startuje tutaj, ale bez niego w tym wyścigu. On jest znany ze swoich różnych przedsięwzięć, podobnie zresztą jak cała ekipa Jonathana Vautersa. Lachlan Morton robił już takie wyprawy wielokilometrowe, taki backpacking ty-, typowy, bez, bez żadnego wsparcia i teraz no, potrafił, postanowił zrobić to na naprawdę wielką skalę. Otóż Lachlan Morton jedzie trasę tegorocznego Tour de France bez absolutnie żadnego wsparcia z zewnątrz, czyli żadnych samochodów te- technicznych, żadnych masażystów, no żadnej, żadnej pomocy z zewnątrz. Sam się zaopatruje w jedzenie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Śpi pod namiotem. Tylko że Lachlan Morton postanowił przejechać trasę tak, jak jeździli kolarze w tysiąc dziewięćset trzecim roku, czyli on jeszcze nawiguje na mapę, nie na żaden, na żadną na, na nawigację automatyczną, ża-, żaden Garmin, żadne Wahoo, nie. Nie, tylko mapy. Jak powiedziałem, brak wsparcia, noclegi pod namiotem i do tego jeszcze cała trasa, czyli trasa też transferów pomiędzy etapami. Lachlan Morton zamierza przejechać pięć tysięcy pięćset dziesięć kilometrów, właśnie po to, żeby wrócić do tych czasów, do tego tysiąc dziewięćset trzeciego roku, do czasów pionierów kolarstwa, do pierwszych edycji Tour de France, kiedy te etapy miały po pięćset kilometrów, kiedy jechało się dniami, nocami. W taki sam sposób jedzie Morton. Trzymajcie kciuki. Tutaj jest link do, do strony, gdzie można śledzić to, gdzie jest aktualnie Lachlan Morton. Tam są zdjęcia, tam, tam są materiały różnego rodzaju zamieszczane. Można oczywiście wesprzeć to także, bo to jest także jazda na cel do-, dobroczynny. O wszystkim tym przeczytacie sobie właśnie na tej stronie, ale zapraszam Was do śledzenia tej niezwykłej podróży Lachlana Mortona.
I zapraszam Was do subskrypcji kanału TurDeTur, bo już za chwilę dosłownie kolejne materiały, a jeśli będzie się coś ciekawego działo na Tour de France, to będą oczywiście newsy. Będziemy cały czas wspólnie na bieżąco.